Jak sprzedałem dom za 1,5 miliona złotych w 14 dni. Pełna historia, krok po kroku. Dom 1,5 miliona złotych, Kolonijna 17, czas sprzedaży 14 dni. Pełna kwota, zero stresu dla właściciela, wszystko zrobione praktycznie zdalnie. Jak to możliwe? Opowiem Ci to krok po kroku. Sprzedaż nieruchomości nie musi trwać miesiącami. Nie musisz tracić pieniędzy przez złe negocjacje, a przede wszystkim nie musisz martwić się formalnościami. W tym przypadku właściciele już się przeprowadzili do innego miasta, a ich dom w tej cenie mógłby stać miesiącami na rynku. Mimo to znalazłem kupca w 14 dni i sprzedaliśmy go za więcej niż zakładali. Co zrobiłem inaczej? Wszystko zaczęło się od darmowej konsultacji. Właściciel zadzwonił i powiedział: nie mieszkamy już w tym domu, chcemy go sprzedać, ale nie chcemy stracić na cenie. To kluczowy moment, w którym większość agentów po prostu wrzuciłaby ogłoszenie na portal i czekała na cud. Ja zaczynam od konkretnej i sprawdzonej strategii. Zidentyfikowałem najmocniejsze strony domu, elementy, które będą przyciągać uwagę kupujących. Do tego określiłem profil idealnego klienta, żeby wiedzieć, gdzie jest i jak szuka tej nieruchomości. Cel było sprzedać nieruchomość 30-90 dni. Finalnie zajęło to tylko 14. Ludzie kupują emocjami. To, jak zaprezentujesz nieruchomość, zdecyduje o tym, czy wzbudzisz zainteresowanie, czy zostaniesz pominięty. Profesjonalna sesja zdjęciowa była kluczowym elementem. Fotograf zadbał o odpowiednie światło, kadry podkreślające przestrzeń, a sesja odbyła się o złotej godzinie, kiedy światło naturalne ociepla wnętrze. Do tego homestaging, uporządkowane wnętrza, neutralne kolory, subtelne dodatki. Ludzie nie kupują metrażu i gołych ścian, kupują styl życia. Dlatego opis nieruchomości również nie mógł być przypadkiem. Nie piszę ogłoszeń i nie napisałem typu dom, 200 metrów, 5 pokoi, okazja. Zamiast tego tu rano wypijesz kawę na tarasie z widokiem na zielony ogród, a wieczorem odpoczniesz przy kominku z bliskimi. Samo wrzucenie ogłoszenia na portale nie wystarczy. Największy błąd sprzedających to ograniczenie się do jednego miejsca. Moja strategia zakłada maksymalną ekspozycję, ale bez efektu odgrzewanego kotleta. Oto dom, OLX, Facebook Marketplace, grupy lokalne, Białystok Online czy Kramik. Równocześnie uruchomiłem płatne kampanie na Facebooku i Instagramie, docierając do osób, które szukają domu, ale jeszcze nie podjęły decyzji. Dodatkowo reklamy w Google, gdy ktoś wpisał frazę dom na sprzedaż Białystok. Moja oferta była pierwsza. Efekt? W ciągu pierwszych 72 godzin pojawiły się 3 telefony od poważnych kupujących. Dobre ogłoszenie i profesjonalne zdjęcia przyciągają uwagę, ale sprzedaż zamyka się na żywo, na prezentacjach i negocjacjach. W tym przypadku mieliśmy 3 prezentacje i 3 poważne oferty. Pierwsza 1 350 000 złotych. Ktoś mógłby ją zaakceptować, ale wiedziałem, że możemy wyciągnąć więcej. Kluczem było zbudowanie efektu rywalizacji. Każdemu potencjalnemu kupującemu przekazałem informację, że są inne zainteresowane osoby. To naturalnie podbiło wartość transakcji. Dodatkowo nie spieszyłem się z akceptacją pierwszej oferty. Czas działał na moją korzyść. Dzięki odpowiedniemu podejściu finalnie nieruchomość sprzedała się za 1 450 000 złotych. Znalezienie kupca to jedno, ale klienci oczekują pełnej obsługi aż do samego końca. Zorganizowałem zebranie dokumentów. Księga wieczysta, zaświadczenia, wszystkie niezbędne pozwolenia. Następnie skoordynowałem podpisanie aktu notarialnego, tak aby było szybko, bezpiecznie i wygodnie dla obu stron. Ostatnim krokiem była obsługa posprzedażowa. Przepisanie mediów, zamknięcie rachunków za śmieci, PGE, PGNiG. Także sprzedający nie musiał się o nic martwić. Dostał przelew na konto i mógł cieszyć się zamkniętą transakcją. Podsumowując, kluczem do sukcesu było strategiczne podejście od pierwszej konsultacji. Żadnych przypadkowych działań. Po drugie, profesjonalne zdjęcia i skuteczny storytelling w ogłoszeniu. Sprzedaż emocjami, nie liczbami, murami czy metrażem. Po trzecie, maksymalna ekspozycja i aktywny marketing, ale bez efektu odgrzewanego kotleta. Nie czekałem, aż kupujący sam się znajdzie, tylko aktywnie sprzedawałem tą nieruchomość. Silna strategia negocjacyjna. Sprzedaż za więcej niż były założenia. Obsługa od A do Z. Pełna kontrola nad formalnościami i procesem. Jeśli Ty chcesz sprzedać swoją nieruchomość szybko, bezproblemowo i za największą cenę, kliknij link poniżej i umów się na darmową konsultację. Sprzedaż nieruchomości to proces, który wymaga strategii. Jeśli chcesz to zrobić dobrze, powiesz to profesjonalistom. Ja nazywam się Dąbrowski Damian, Dreamdom Estates i łączę nieprzeciętnych ludzi z wymarzonymi nieruchomościami. Do zobaczenia po drugiej stronie. Cześć!